No cześć, witam serdecznie. Bez czapki, bo mi spadła, słuchajcie. Bez czapki, bo mi spadła, czytając najnowsze newsy, no newsy na temat, znaczy newsy z Białorusi. Łukaszenka doradza dietę swoim obywatelom. Będzie ogólna dieta na Białorusi. Mało tego, jeszcze będzie ubogacenie, to znaczy no, brakuje im rąk chyba do pracy. Oby te ręce do pracy nie przywędrowały do Polski. No, zobaczymy, jak to będzie. Tak czy inaczej, zaskakujący apel Łukaszenki. Raz w tygodniu, maksymalnie dwa. Taki jest tytuł. A o co chodzi? No, chodzi o ziemniory, moi drodzy. Chodzi o pyry, jakbyśmy to powiedzieli w Poznaniu. W związku z niedoborem ziemniaków na Białorusi Aleksandr Łukaszenka udzielił obywatelom zaskakujących porad. Porad dietetycznych. To nie jest, to nie śmiejcie się, bo to nie ma być śmieszne, tylko to jest prawdziwe. Znaczy śmieszne jest. A to jest prawda. Będą mieli dietę na Białorusi. Aleksandr Łukaszenka wizytował zakłady produkcyjne w związku z niedoborem ziemniaków na Białorusi. Przywódca zalecił obywatelom ograniczenie spożycia tego produktu. Mówiąc o przyczynach kryzysu, białoruski dyktator obwinił producentów rolnych, którzy według niego woleli sprzedawać ziemniaki do Rosji, gdzie są one 2 lub 3 razy droższe. Sabotaż! Sabotaż na Białorusi, sabotaż rolników białoruskich to jest. Ziemniaczany kryzys na Białorusi trwa od lutego bieżącego roku, ale Łukaszenka przyznał się do istnienia problemu dopiero 8 maja. Jak ostatnio stwierdził, sytuacja się stabilizuje. Przywódca polecił zwiększyć uprawy ziemniaków zarówno na wewnętrzny, jak i zewnętrzny, to jest rosyjski rynek. 27 maja Białoruś zniosła zakaz importu ziemniaków z krajów Unii Europejskiej. Czyli rzeczywiście są braki, pan. Dietetyczna porada Łukaszenki. Raz w tygodniu. Dotychczas białoruskie władze twierdziły, że kluczowym czynnikiem niedoboru ziemniaków były niekorzystne warunki pogodowe w poprzednim sezonie rolniczym. Niedawno Łukaszenka przedstawił nową wersję dotyczącą kryzysu żywnościowego. Według niego deficyt został sztucznie wywołany w wyniku sabotażu zorganizowanego przez określone osoby, których nazwisk jednak nie wymienił. No, to jest podejrzane, ciekawe. Kto jest ziemniaczanym sabotażystą na Białorusi?
Łukaszenka zdecydował się również wygłosić poradę dietetyczną. Słuchajcie, jeśli będziemy jeść ziemniaki tak, jak się je reklamuje na TikToku, to będziemy szczupli. Raz w tygodniu, maksymalnie dwa. I to najlepiej pieczone. Albo pire, przekonywał w rozmowie z dziennikarzami podczas podróży do rejonu Wołkowskiego, przepraszam, dyrektor Białorusi. Dyktator cytowany był przez The Moscow Times. Łukaszenka chce sprowadzić 150 tysięcy Pakistańczyków, słuchajcie. Ciekawy jestem, czy oni trafią docelowo do nas, znaczy mieliby trafić do nas, czy zostać jednak. Ale to jak on już ma tam jakichś ludzi, no to po co on ich do nas pcha, kiedy może sobie ich zostawić? Dlaczego? Ale to już wam mówię. Podczas kwietniowego spotkania z premierem Pakistanu Shehbazem Sharifem przywódca Białorusi ogłosił, że chce sprowadzić na Białoruś nawet 150 tysięcy młodych Pakistańczyków. Dlaczego chce Łukaszenka to zrobić? No tutaj ponoć jest tak, że ponoć takie plotki krążą, że Pakistańczycy mieliby remedium na problemy demograficzne kraju. Migranci mają pomóc uzupełnić powiększającą się lukę na rynku pracy. I to tyle. Maria Antonina kiedyś powiedziała, nie mają chleba, niech jedzą bułki. Ale ja mam bardzo dobrą propozycję dla pana Łukaszenki. Jest jakieś tam rozwiązanie na ten problem. Kinga Gajewska. Kinga Gajewska niech zostanie zaproszona przez pana Łukaszenkę i przy okazji Kinga Gajewska zabierze ze sobą parę ciężarówek ziemniaków i myślę, że no może to troszeczkę ruszy ten problem z ziemniakami na Białorusi. Kinga Gajewska lubi jeździć, podróżować, dawać ludziom ziemniaki i tak dalej, i tak dalej. Jest córką milionera, więc parę tych tirów myślę, żeby się znalazło. Dobrze zagadać z panią Kingą, zaoferować jej coś, ona przyjedzie z kilkoma tirami ziemniaków, może jakiś dalszy, większy deal zrobicie, także rozmawiajcie z panią Kingą, ona ziemniaki zorganizuje, przywiezie wam na Białoruś. Kryzys zażegnany, ludzie będą mogli jeść ziemniaki na Białoruś nawet 3 razy w tygodniu. Dobra, dobra, koniec tych śmiechów, koniec tych śmiechów. Tak naprawdę to może po prostu za dużo tam bimbru pędzicie.
nie wiem, wódki czy czegoś, no po prostu, no, i z tego są po prostu może braki w ziemniakach. Może by wprowadził jaką prohibicję na Białorusi, to może i by ziemniaków się więcej na straganach, tudzież w innych sklepach, może nawet na polu znalazło. Może ktoś z pola wyrywa te ziemniaki po prostu po nocach i w lesie gdzieś tam w jakichś kotłach bimber pędzi, nie? Także, no, panie Łukaszenka, to jest duży wachlarz do popisu. Popisu? No tak, popisu. I no może się znajdą te ziemniory, nie? Ziemniory gdzieś tam po lasach pochowane w ziemiankach. No musicie coś z tym zrobić. No, musicie coś z tym zrobić, bo Kinga Gajewska nie będzie wam wiecznie pomagać. No, przyjedzie z paroma tirami raz, dwa, trzy i tyle. No, my też ziemniaki lubimy w Polsce, więc chyba że dobrą cenę zaoferujesz, to może ziemniaki ci będziemy sprzedawać. Na razie, hej.